O kurde. Chłop ma milion kul.
Uwaga.
Fleszka na coś.
Leży. Defuj, defuj na raz, defuj na raz. Leży.
Defuję.
Leży. Z tej strony HabiLive, w dzisiejszym, moi drodzy, niesamowitym materiale zagraliśmy naprawdę bardzo mocny meczyk na raście. Było dużo fragów, wykręciłem aż sześć K D i oczywiście z dobrą ekipą była dobra zabawa. Zostawiajcie łapki w górę, subujcie, a także, moi drodzy, wpadajcie i czekajcie na wielki turniej, który już będzie siódmego czerwca, oczywiście na naszym kanale. Zapraszam was do oglądania i lecimy. Hmm. Czasami na iPadach jest tak, że trzeba je zresetować.
B coś, B coś, B coś lecą, B, B lecą.
Tak, no. Weźcie, pomóżcie.
Patrzę.
Czekaj. Niech wejdą. Nie wejdą.
Leży jeden. Leży drugi.
Brawo.
Już tam dwóch gra. Grajków.
Obity trochę jest.
No chyba może iść do mida. Ta.
On kona chyba poszedł, no. I hangar jest, kurde, nie umie podnieść broni.
Mów jak fleszujesz, jak coś.
Mid. A to byłeś za mną?
Co?
A, ty byłeś za mną, dobra. Macie jeszcze Polaka. Brawo. Subcio.
Nie, mogę, mogę. Jak chcesz, to mogę ci rzucić.
Nie, nie, mam kasę, mam kasę, spoko. Mid. Mid na daleko. Leży.
To ja podje- mogę kona podjechać niby.
Bo jeszcze coś A jest. Leży.
Jeszcze jeden słyszałem.
Dorsy chyba.
Dorsy mi się podświetlił, no.
Ona idzie. Leży.
Paka, ma, paka macie, no. Brawo. Kurde, mocny team.
Ta. Jak zawsze. Wyniu. Leży. Dobra, nie ma sprawy, panowie.
Brawo.
Polecam się na przyszłość.
Ej,
Nie no, byczku. A jeśli ja tu cztery fragi zrobiłem. Ledwo.
A.
Był na mucie siedzi, nie?
Chyba ta.
A ty, Neon, właśnie, co, co tam, z Holandią gadałeś coś?
Był kolego. No ja jestem ten. Yy, czekaj, jaki miałem nick na tym, jak chodziłem na live. Ray.
A!
B.
Rej! No, no byczku, mój drogi. No i klasa. No i super.
No i pali się.
I był kiedyś.
Cofnęli chyba. Nie, jest. Mam flesza, kurczę, blacha.
Tam jest ich dużo na tym P?
No troszkę jest. Z dwóch, trzech.
Okej.
Brawo.
Leży jeden, jeszcze jeden.
Trochę słabo cię schodzi, wiesz?
Jeszcze jeden jest jak coś.
No to jeszcze czterech żyje. Jest, no.
Paka B.
Widziałem. Na blisko.
Leży.
Na, na jeszcze na blisko gra.
Patrzę plecy.
Brawo.
Ostatni.
Plecy może być.
Brawo. A teraz ty pocisnąłeś.
Ej,
Ejsik? Nice.
Nice.
No tak, jakiś meczyk taki, wiesz, Kubuś się szybki dosyć znalazł. Chyba.
Jeszcze nie czaję.
A jak zdrówko u ciebie?
Ogień, ogień w chuj.
W ogóle miło cię słyszeć, stary, tak dawno cię nie słyszałem.
Co ty gadasz?
No serio, no.
E, tam dawno. Gdzie tam?
No słuchaj, no.
Nie
Zio jak ziomka dawno nie słyszę, to mi się gorzej na serduszko robi.
A few moments later.
B clear. Mida luknę.
Jeden poda. Palę górę.
Kurde, grałem strasznie na cicho.
Aj. Nie tu jest side.
Góra jest na pewno.
Ta.
Ja też, w sajdzie już są.
Kurde, nie mam palaka.
Spalił się trochę.
Ta, jest za side'em jeszcze.
Jest niedobrze. <laughs> Plecy!
Gór... O, jeszcze góra dorsy.
Kurde. Plecy masz.
Ja tutaj mogę rzucić komuś, ale że nikt z naszej trójki nie potrzebuje, to rzucę randomowi.
Kolega nam tutaj idzie po agenta.
Jo Johnny English będzie. Johnny English.
<laughs> Johnny X.
A czemu mówię nie?
O kurwa. Nie wiem.
Kuba, co ty żeś pił?
Ja?
No?
A nic.
U, ale dał ten random nasz.
No, u nas ziomek dobry.
Której no.
Ja cofnę mida, bo nikt nie patrzy.
Paka.
Znowu to samo grają.
Ej, ty jesteś byłem jak coś zmutowany.
Cof...
Cofnął?
Cofnął?
Czy nie?
Tak, chyba midem.
No, mi cisza.
Tak mi się zdaje. Nie cofnął? To nie wiem. Nie trafiłem. Cholera, w sajdzie gra.
Ok. Znajduję do side. Ej, na blisko gdzieś.
Brawo.
Przy setce.
Góra.
Ej, flashuję górę, znaczy smokuję, znaczy, kurde, palę górę, no. Defuj, de, defuj na raz, defuj na raz. Leży.
Defuję.
Leży.
Brawo.
Dobra. No spokojnie.
Kurde, mo mocny hobby.
Słuchaj, tu mocny cover leci, kurde, a nie.
Ho...
Mocne, mocne place'y.
Holendrze. Mocny place, ja tutaj z tobą otwieram. S A. Ej no, chłop, chłop zero siedem robi.
S A.
X D.
O kurde.
<clears throat> No to nieźle. Kubuś, jak zdrowie?
No dobrze, dobrze. Kurde, ostatnio, kurde, wyzdrowiła noga. Więc...
Besoś, znowu.
O, widzisz.
Gitarka.
Bardzo mnie to cieszy. Leży.
A tam?
Brawo.
A wszystko dobrze, dziękuję. Nie narzekam. No trochę jestem pozdzierany, no bo kiper.
What?
No, no to wiesz.
A. No tak. Się rzucać, kurde.
Trzeba się tarzać.
Hunger gra.
Nice.
Paka.
Pali się tutaj, gościu. Ale brawo.
Brawo, brawo.
Rusek, Rusek mi zabrał, kurczę, Fragensa, no.
Trzeba twardy być, nie miękki.
No tak, racja.
Dobra, jestem.
<clears throat> Dobra, boom. Bardzo mnie to cieszy, że wróciłeś tutaj do nas.
Nie, po prostu zmutowany byłem, ciągle byłem.
Nie no, luź.
Kurde, chłop zero osiem już ciśnie.
Jak on zrobi zaraz y, ten zero dziesięć i wygramy mecz, to będą jaja.
<laughs>
To, to będzie mój idol. My idol.
Normalnie, po autograf.
Ja to się ustawię pierwszy w kolejce.
A przycisnę trochę tego mida, chyba.
Dwa.
Ja podjeżdżam B.
A spróbuję wjechać agresywnie.
No, chyba wszystko.
Ta są. Dorsy, dwóch.
Nice. Aha, ten mida skrócił, ja się czołgam. No to nieźle.
Góra.
Side low, minus siedemdziesiąt. Najda.
Torki.
Side last.
Sa Leży.
Góra. Nie.
E!
Nie ma Nie ma sprawy, kumplu, słuchaj, na mnie możesz liczyć.
Jak mnie uratował przed kosą, nie? Dzięki.
Nie ma sprawy.
Kurde, jakby gold zakosował, nie? Koniec kariery.
Ja, ja jestem profesorem od goldów, jak coś. Nie ma sprawy.
Czekajcie.
Z Golda najciężej, tak szczerze, a później mi się najłatwiej grało na czempiony, monstery.
E, chodźcie na T T. A, tu dam flasha na, na, na side, na tył.
Planowe?
No, lanówka.
Uważajcie na dorsy od razu.
Ta. Daj flesza.
Czekaj.
Wjeżdża dorsy.
Poleciał.
Góra.
Albo na blisko jest na dorsach.
Góra jest na blisko.
Uważajcie.
Działamy.
Eee, dobra. Ja cofnę chyba.
Leży.
Dobra, nie, nie boimy się, jedziemy.
Short.
Nie będę cofał nic.
Weź plantuj.
Plantuję.
Zetka.
Zetka, no, Zetka. Czy, czy ty, Boom, chcesz nam pokazać wszystkie gra- granaty, które znasz?
No jo, jo, mnóstwo ich już znam, naprawdę.
<laughs> No to dobra.
To ja nawet chyba tyle nie znam.
Czekajcie. Dorsy możesz dojechać. Dobra, patrz mi dorsy. Czekaj.
Nie patrzę.
Ja górę patrzę.
Poleciał.
Torki na blisko.
Fleszuję. Lecimy.
O w dupę.
Torki. Torki jest do lewej.
O nie, nie wleciał mi ten motow w ogóle. A lipa.
Splantuj.
Będę musiał go przeszkolić.
Ja reloada mam coś.
Brawo.
Brawo.
Tam poleciał
Ale
Szybko poszło.
ładnie.
matching. <laughs>
Nie no, Rej, ty to chyba jakimś prosem musisz zostać.
No pewnie. Dobra.
Słuchaj, ja...
E, dropnie ktoś?
Koła.
Dropnie ktoś?
Ja nie mam niestety.
Mogę tylko to niestety.
Dzięki. Dzięki, mam. I na A. I na A. Dobra.
No i, no i easy. No i czego chcieć więcej w życiu.
Czekajcie, to jeszcze smoka na shorta.
A bym się śmiał, jakbyśmy dostali teraz skaner wszyscy.
Smoka na shorta. Jeszcze się pochwalę smokiem na shorta.
Dobra, góra.
Dawaj, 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 dawaj.
Góra idzie.
Podjeżdżacie.
Czekaj, góra. Uwaga.
Flash tam jak coś.
Leży. Nie ma problemu.
Czekaj. I, jeden pod site'em.
Jeszcze jeden?
Czekajcie, panowie.
Ej, nie!
Poleciał.
<laughs>
Jest elektryk.
O kurde. Chłop ma milion kul.
Leży.
Brawo.
Patrzę zetkę.
Mid.
Dobra. Spali plantuj.
Chyba mid. Nie. Zetka.
Plan.
Side. Brawo. Subcio.
Brawo.
Dobry meczyk, panowie, no na awans. Szkoda, że, na, szkoda, że nie na mainie, na jakieś silvery, lol.
Na awans. Kurde, patrz, na Feniksa.
Ta, bez kitu, już lecę, ale się jaram, uh.
Nie, jeszcze jeden meczyk i gold trójka będzie.
Lexis.
No, plus czterdzieści, nie pogardzę.
Plus czterdzieści dziewięć.
Plus pięćdziesiąt jeden.
Nice.